Witam was bardzo serdecznie, jestem Czarny Wilk, a to jest dziesiąty odcinek Zagrajmy w God of War Ragnarök. Będziemy wykonywać zadanie poboczne, kontynuować ciężary łańcuchów. Mimir liczy, że uda nam się uwolnić Lyngbakra. Zrobimy co w naszej mocy. Dojdziemy do łódki. Kończyliśmy poprzednim w służbie chyba Asgardu zadanie z tymi wieżami i wytworzyliśmy sobie pancerz, którego używamy.
Myślałem, liczyłem, że stwór wyzionął już ducha. Ale najwyraźniej Asowie nie raczyli nawet go dobić, kiedy przestał być przydatny.
My możemy.
Nie, musimy go ocalić.
Tutaj sobie odblokowaliśmy dostęp.
Dobrze, z tej przystani dosięgniemy ogona.
Chcesz ocalić to nieszczęsne stworzenie?
Wiem, jak to jest być tak uwięzionym. Nie mogę go zostawić.
A jeśli nie da się go ocalić?
Nie rozumiem.
Działajmy dalej.
Za tobą! Uwaga!
Za tobą uważaj!
Ponurnik na górze! Stroń go!
I leci!
Alfa!
Prawej, bracie!
Uwaga, z lewej!
Jalfa!
Dobra, tam sobie przejście odblokuję, czemu by nie? <clears throat> A no tak, teraz będę mógł do tej skrzynki się dostać. Bo sobie tutaj, pamiętacie pewnie, było takie urządzenie, że mogłem taki wypluwać. O coś takiego. I mogę takim czymś rzucać po prostu, więc... Wiecie. To skrzynkę sobie tak otworzę, fajnie. Surowa skóra, przyda się. Nie chciałem się leczyć, ale już dobra, jak się uleczyłem.
Ogon też ma pewnie przykuty. Po tej linie powinniśmy się dostać tam, gdzie zmierzamy.
A, tu ja byłem, dobra, wszystko się zgadza. Wolę ostrza do niszczenia, szybsze są, a tu skrzynka. Szepcząca płyta. Rąd irytacji. Zobaczmy sobie ten rąd. Duża zależna od szczęścia szansa na zyskanie przypływu szału przy parowaniu. Hmm, no to lepsze. Bo tu mam tylko, tu mi obronę zwiększała, tu jeszcze witrzy, witalność i szczęście. No to osiem mamy szczęścia teraz.
No, jesteś wolny. Co się dzieje? Może trzeba go trochę zachęcić? Mógłbyś mnie zabrać bliżej jego oka, bracie?
<clears throat>
To stworzenie, platformy. Źle się stało Mimirze, ale to wina Odyna.
To żadna wymówka, chłopcze. Ale doceniam te słowa.
Chyba się, chyba się obniżyło poziom.
Patrzcie, ryby wracają!
O, nie inaczej.
Ale ciekawe, czy się obniżyło to wszystko.
No już ty rozdęta bestio! Sio! Nie rusza się. Czemu się nie rusza?
Przyzwyczaił się do swoich okowów.
Ale nie. Jakoś to naprawimy. Trzeba go przestraszyć, przegonić. Czy coś tam.
Nie wszystko da się naprawić. Można mu tylko ulżyć.
Lubi, kiedy wiatr muska mu skórę. Czuję to.
Niech przyniesie mu pociechę.
Ale to nie wystarczy.
Rzadko wystarcza.
Mimirze, nie wolałbyś patrzeć do przodu zamiast do tyłu?
Próbowaliśmy tego.
Miałem problem z flakami w rogu.
A.
Przez krótki moment miałem nadzieję, że się przyzwyczaję.
Nie udało się.
Wiecie co? Twarz mnie swędzi. Chyba wychodzi mi zarost.
Czyżby?
No, na podbródku, widzisz? Coś rośnie.
A tak?
A to nie jest brud?
To nie brud.
Ojcze, kiedy będę tak wyglądać?
W jakim sensie?
No, groźnie. Kiedy będę miał takie mięśnie?
Kiedy zapracujesz?
Ale Baldur był bardzo silny, a nie miał mięśni.
Moja siła nie pochodzi z mojego ciała, ale kluczem jest dyscyplina.
Co to znaczy?
To znaczy, że boską siłę będziesz miał tak czy inaczej. Ale jeśli chcesz, by było ją po tobie widać, to lepiej zaprzyjaźnij się z ciężarami. Podnoś je i opuszczaj.
Ech. Wracamy do miasta?
Ech, znowu wy. Mam nadzieję, że wróciliście posprzątać bałagan, który narobiliście.
I już go nie ma.
To mnie nie rozgrzesza, ale może przynajmniej pomoże. Wracajmy, bracie. Bracie, w czasie podróży słyszałem o wielkiej bitwie w twojej ojczyźnie. W miejscu o nazwie Wrota Ognia.
Gorące wrota.
Byłeś tam?
Nie.
Czyżbym słyszał nutę żalu?
Przez wiele lat żałowałem, że tam nie zginąłem, ale przestałem.
Teraz do Durlina? Mam nadzieję, że będzie zadowolony.
Atreusie, jesteś coraz lepszy, szybszy.
Może kiedyś będę lepszy od ciebie.
Jeżeli nie, to zawiodę.
To ma być biuro bezpieczeństwa?
Już sam szyld stanowi niebezpieczeństwo, ale wiecie, najciemniej pod pochodnią.
Szukamy Durlina.
Byliście umówieni?
E, nie, ale nie widzę tu kolejki chętnych.
<laughs> Masz do mnie sprawę, kolego? Myślisz, że przestraszę się uciętego łba u twojego pasa i podpiszę ten durny wniosek Estrida?
Szukamy ważnego więźnia Odyna.
Jest przetrzymywany w kopalni. Wiemy, że możesz nam pomóc.
Skąd to masz? Jej też obciąłeś głowę, tak?
Była moją żoną.
Dieser i ja byliśmy ciekawi, dokąd się udała po fiasku rebelii.
Fiasku?
No, patrz, patrz. Fiasku.
Fej nie żyje.
Jak większość. Na pozostałych też przyjdzie czas. Niestety, <clears throat> nie mogę wam pomóc w sprawie tego więźnia.
Ale on wie, jak powstrzymać Odyna i wyzwolić Svartalfheim.
Nie zamierzam więcej zadzierać ze Wszechojcem. Chwilę, jeszcze jedno. Trzymaj to.
Co to?
Mandat. Za przewożenie gnijącej głowy w sposób niehigieniczny, za dwukrotne wypowiedzenie imienia Wszechojca i... No, za upierdolenie mi biurka!
Mandat?
Płacimy w terminie, dobra. A teraz wypad.
No cześć.
Której części zwrotu „a teraz wypad” nie rozumiecie?
Mówiłeś, że nazywa się Deser? O, e, jasne. Dziękuję. Chyba.
Kurczę, typowy urzędnik. <laughs> Nawet, kurczę, ja powiedziałbym, że może, może nasz polski urzędnik, no kurczę, pasowało, wypad. No kurczę, jak do urzędu idzie z...
Lepiej, żeby ten ucięty łeb nie zapaskudził mi podłogi.
Wypraszam sobie.
Hej, to nie jest mandat.
Nie teraz. Szykuje się walka.
Atak z prawej strony! Bingo!
Trucizna z góry!
Twojej lewej!
Trochę utrzy...
Atak z prawej strony!
Z lewej, trucizna! Za tobą, trucizna!
Jeszcze jeden wróg!
Na razie.
Dobra, wracając. Durlin chyba wskazał nam drogę.
Krasnolud dał nam mapę.
Tak jakby. No sam wiesz, jak od niego śmierdziało. Ale to chyba droga do kopalni za górą. Do Tyra!
A.
Durlin nam pomógł.
Nie każdy używa do walki topora czy strzał.
Czy do kopalni za górą. Durlin.
Skrzynka, otwieramy. Surowa skóra, srebro. Dobra, tam to ja mam iść, ale jeszcze zbadam sobie. Już nie ma nic tutaj ciekawego. Sreberko. Kurczę, nie tak to miało być. Ale tu przejście jest, widzę. Ale prócz zdrowia tutaj nic nie ma. No dobra, idziemy dalej.
Ta machina chyba może nas zabrać na szczyt. Może zobaczymy tam kopalnię.
A, krasnoludzkie kolejki to cud techniki.
O, i tu widzę, mam te, nie potrzebne. Nic nie mogę zrobić, bo nie mogę przejść dalej.
Kiedy będziesz gotowy, możemy pojechać kolejką.
Kute żelazo, srebro. Dobra, pojedziemy kolejką, czemu by nie?
Heimdall. Imię, którego nie chciałem usłyszeć.
Nikt cię nie prosił, żeby się wypowiadał.
Durlin. Nie musiał go wypowiadać, miał je wypisane na twarzy. Czy raczej wypalone na głowie.
Wypalił Durlinowi ranę na głowie?
Nieudane rebelie często owocują trwałymi konsekwencjami.
To kapitan Odyna.
Ano, w dodatku dzierży Gjallarhorn. Jest bardzo oddany sprawie. Bezkrytyczna wiara to bardzo niebezpieczna rzecz.
Chyba jesteśmy. Chodź. Tędy! Widzę następną kolejkę. Spróbujmy się do niej dostać.
I wskaj, wsk- <laughs> znajdź wskazówki. Już tam jest kolejka.
Wiecie, uwolnienie Tyra może nas ocalić. Odyn chyba bardzo nie chce, żebyśmy go znaleźli. Kiedy Tyr będzie wolny i powróci jako Bóg wojny, Odyn nie będzie miał na nas czasu.
Jeśli Tyr ma odegrać rolę w wojnie, to to zrobi.
Ale widzę, tam dalej musimy przejść w, dalej fabularnie, ale to my tu już zrobimy w następnym odcinku, więc dziękuję, że wpadliście. Komentował Czarny Wilk. A to był dziesiąty odcinek Zagrajmy w God of War Ragnarök. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Na razie państwu. Na razie.